Cześć, witajcie w kolejnym Tetra filmiku na moim kanale, a dzisiaj w tym odcineczku będzie moja duża przystawka. Opowiem Wam w całości, jakie są tutaj modernizacje, wszystko co poczyniłem, bo tam tych filmików różnych jest, co roku coś modernizuję, ale myślę, że w końcu już przyszedł taki etap, że wszystko mam porobione to, co chciałem i dzisiaj bym chciał w całości Wam po prostu wszystko zebrać w jedną całość i opowiedzieć. Także zapraszam Was do tego odcinka. Jest to moja przystawka terenowa. Ona służy mi na długie wypady. Długie wypady to przynajmniej 50 km, 50, 100, 150. W tym sezonie zrobiłem około 1500 km. No pewnie byłoby więcej tych kilometrów, ale ostatni miesiąc chorowałem, także można powiedzieć, że od połowy sierpnia już do końca września nie jeździłem w ogóle, także jeszcze pewnie by z 500 km doszło, no ale już po prostu nie było siły. Chciałbym Wam zabrać wszystkie informacje, co tutaj zostało porobione. Jak widzicie, wózeczek to jest Ottobock Voyager, jest przerobiony, ma zawieszenie. Na temat tego zawieszenia zrobię osobny filmik, który będzie pewnie albo przed, albo po tym filmiku, także jak coś, to można sobie wejść i tam szczegółowo opowiem o tym, jak zrobiłem to zawieszenie, bo też wiele osób jest ciekawa, jak zrobić takie zawieszenie w wózku, bo niestety, ale wózki takie oryginalne z zawieszeniem kosztują kupę kasy, a powiem Wam, że jeździć bez zawieszenia to można sobie jedynie narobić odleżyn. Także ja w dalsze trasy, jak chcę zrobić więcej kilometrów, więcej nie wiem, czyli więcej, to zawsze biorę tą przystawkę i no i tutaj już mam wszystko zabezpieczone. Po kolei, co tutaj mamy? Tą przystaweczkę napędza silnik o mocy 1 kW, 48 V, koło 20 cali. Widzicie, oponka taka dosyć terenowa. Jest to chyba jedna z takich mocniejszych opon ze Schwalbe antyprzebiciowych, bo ja zawsze patrzę na to, żeby oponka była antyprzebiciowa i dobrej firmy. Także ona ma tam jakieś takie wkładki, ma właśnie te kolce, które też pomagają w przyczepności.
Całość jest na 48 V, a tutaj mamy dwa akumulatory. Ten akumulator ma 30 Ah, ten ma 25. Dlatego one są różne, bo ten akumulator już ma 8 lat i go tam gdzieś wcześniej kupowałem, dlatego go tak zaadaptowałem, że on tutaj jest na przodzie, a jeszcze dokupiłem bidon, który jest na samym przodzie. I powiem Wam, że to rozwiązanie bardzo dobrze się sprawdza, bo czym ciężar jest bardziej wysunięty naprzód, tym jest lepsze dociążenie. Kiedyś próbowałem wkładać gdzieś tam jakieś obciążniki gdzieś tam niżej i powiem Wam, że to nie zdawało egzaminu. A tutaj dociążenie na samym przodzie sprawia, że ta przystawka ma przyczepność i pod górę te koło się nie ślizga. Po prostu też nie pompuje bardzo dużo powietrza, żeby ona troszkę się uginała i też zawsze co rok, co dwa zmieniam oponę, żeby ona była w miarę miękka, żeby ta guma była miękka i wtedy lepiej się klei. Zastosowałem tutaj dwie baterie, czyli to pudło i tamten bidon. To mam łącznie 50 Ah. No i teraz wiele osób się pyta, jak to zrobić, żeby te dwie baterie działały razem. No nie da się ich puścić, żeby obie działały na raz. To znaczy są takie moduły gdzieś na AliExpressie, ale wtedy tracicie odzysk z hamowania regeneracyjnego. Bo ja założyłem sobie taki właśnie konwerter i się okazało, że prąd się nie cofa, czyli nie ma hamowania regeneracyjnego i musiałem go wywalić. Zrobiłem to inaczej, że od jednej baterii idzie przełącznik i od drugiej baterii idzie przełącznik. I w zależności na której baterii chcę jechać, to włączam albo ten czerwony i wtedy jadę na tamtej baterii, albo go ten wyłączam, włączam drugi i jadę na drugiej baterii. Jest to bardzo proste rozwiązanie, można powiedzieć, że analogiczne, bo robicie sobie po prostu taki trójnik, no i albo macie prąd z jednej baterii, albo z drugiej. Na zasadzie tego przełącznika, włącz, wyłącz. I to wszystko, cała filozofia. Tak można sobie zwiększyć zasięg, czyli jeśli macie jakieś tam oryginalne baterie, to tylko trzeba sprawdzić, czy to jest 48 V, czy 36. Wtedy dokupujecie sobie taki bidon. Bidon, tam są różne pojemności, różne woltaże, także trzeba to sprawdzić i możecie dać przełącznik, wtyczkę i w oryginalną wtyczkę się wpiąć i nikt nawet o tym nie będzie wiedział, że jest dodatkowa bateria, bo po prostu wyciągacie taką baterię i tak jakby jej po prostu nie było. Ja polecam te bidony, ja mam z MG Volta. Okazuje się, że są na bardzo dobrych ogniwach, są bardzo trwałe, także myślę, że taka bateria to spokojnie starcza na 10 lat, bo tą puszkę mam już chyba 8 albo 9 Sezon i tak naprawdę to ona spadła, no z 25% na pewno jej spadło pojemności, ale na tyle lat to i tak uważam, że jest bardzo dobry wynik. To także mamy już omówiony silnik, mamy omówione baterie. Tutaj Wam pokażę kuferki, jakie sobie porobiłem z jednej i z drugiej strony. I tutaj właśnie wkładam wszystkie rzeczy, jakie mi są potrzebne na wyprawę, czyli jakiś tam przedłużacz, ładowarka, klucze, różne jakieś części zapasowe. Wiadomo, nieraz trzeba wziąć i wodę, i kurtkę, także wszystko ładuję w te kufry do pełna, żeby mieć jak największe dociążenie. Czyli mam załadowany jeden kufer, drugi kufer z drugiej strony. Tu mam też kufer na jakieś rzeczy. Z przodu te baterie ważą, jedna ma 8 kg, druga chyba 5, czyli też mamy jakieś 13 kg. Możecie sobie zobaczyć, że jest na takim właśnie wysięgniku. Dałem je maksymalnie do przodu i to naprawdę robi robotę. Tutaj jeszcze mam takie śmieszne lusterka. Może nie ma jakiegoś dobrego z nich widoku, bo tak naprawdę to więcej z nimi jest problemów, bo to jakieś tam regulacje tracą, to się odginają, ale ładnie wyglądają. Dziś ich tam kupiłem na AliExpressie, także można powiedzieć, że ładnie wyglądają. Przystaweczka ma oczywiście siłowniki do podnoszenia całości oraz do opuszczania stopki, do podwyższania stopki. Bo jak gdzieś jadę po terenie, to właśnie mogę sobie tą stopkę podnieść i wtedy ona mi w niczym nie przeszkadza. No i tutaj przechodzimy do wózka. Wózek to jest właśnie od Ottobock Voyager. Podniosłem mu oparcie. Po prostu przedłużyłem rurki, dałem do tapicera, tapicer mi obszył. Bardzo ważna jest poduszka. Poduszkę daję Roho 10, czterokomorówkę, bo jak miałem kiedyś piątkę, to po dłuższej trasie potrafiła też mi się jakaś rana zrobić od leżyna. Także już teraz zainwestowałem właśnie w najwyższą półkę, jaka jest, czyli Roho 10-centymetrowa. No i wiadomo, też trzeba, nie można jej na twardo pompować, tylko tak w połowie dać, żeby było ciśnienie, bo wtedy jest lepszy komfort. No i co, tutaj mamy też duże koła, czterocalówki, no i jest pod spodem zawieszenie, którego nie widać, czyli wózek jest amortyzowany, czyli mamy amortyzację na zawieszeniu, na poduszce, na oparciu, na przednim zawieszeniu, na przednich widełkach. O, gdzieś tam kogut gdaka, także dajcie subika. Pies też szczeka, może zaraz będzie szczekał, także łapeczkę w górę i subik, jeśli Ci w jakiś sposób pomogłem. I tak jak już wspominałem, na temat tego wózka jest Osobny też filmik. Dlaczego też nagrałem osobny filmik? Ponieważ każdy myśli, że czym większe koła, tym jest większy komfort. Powiem Wam, te koła mają, to są 24-calówki i szerokość 4 cale, czyli jakieś 10 cm szerokie. I one są bardziej twarde niż te takie dostępne powszechnie 2,2 cala, 2,3, bo tamte koła można, tak jak i te przednie, napompować mniej, ono się ugina, ale mała felga sprawia, że nie zwala tej opony. Tutaj niestety, żeby była opona miękka, bo już próbowałem, to dałem pół bara i się okazało, że no nawet nie docisnęło mi opony do ramy, no, znaczy do kantu tutaj, do felgi. Jak dałem jeden bar, to się okazało, że już ta opona jest tak twarda, że się nie ugina. Także wiecie, no jeden bar wydaje się, że bardzo mało, ale w tak dużym kole się okazuje, że ona jest twarda. Dlatego tych kół używam na mniejszych dystansach, tam gdzie nie zależy mi na mega wielkim komforcie, a trzeba jeszcze zaznaczyć to, że to są właśnie jakieś tam chinole i ta opona będzie bardziej podatna na przebicia niż taka na przykład Schwalbe, którą mam z przodu. Dlatego na długie wyprawy zakładam sobie tu 2,2 cala, 2,3 cala, bo tam mam opony z najwyższej półki, wiem, że one mi się nie przebiją i daje mniejsze ciśnienie i jest wtedy większy komfort. Ośki wszędzie mam jednakowe, 12,7, także nawet jakby mi się to koło zepsuło, to mogę gdzieś założyć koło zwykłego wózka. Wiem, że to będzie śmiesznie wyglądać, ale ośki pasują i bezproblemowo można to założyć i gdzieś tam dojechać. Tak prezentuje się przystawka z drugiej strony. No tutaj jeszcze widzicie lampeczka, tutaj właśnie wychodzą kable od tej baterii bidonówki. Tutaj sobie montuję kamerkę, czyli tutaj ten uchwyt, tutaj mam sterowanie całe, hamulec, gaz, tempomat, światło. Tu jest licznik, tu jest taki moduł od Bluetooth, bo mogę sobie laptopa wziąć i podłączyć się pod silnik i sobie jakieś tam sprawdzić parametry, czy go tam przeprogramować. On już jest na tyle teraz dobrze zaprogramowany, że już tam w sumie nie grzebie, bo na przykład można było sobie ustawić hamulce, żeby nie było takie ostre albo łagodne ruszanie, czy wolniejszy wsteczny.
No i tu mamy te kufry właśnie, tak jak wam pokazywałem z tamtej strony, tak samo i z tej dałem. To jest taki właśnie płaskownik, który idzie pod spód, tam idzie drugi i to są takie kufry od motoru, od jakiegoś Harley'a i powiem wam, że tutaj fajnie się to sprawdza, fajnie to wygląda. Ludzie patrzą, nie ma czegoś takiego, że o, jedzie jakiś inwalida na wózku, tylko jest zawsze wow, co to jest? Szczególnie dzieci krzyczą. O, i znowu kogut piał. Gdzie ten kogut? O, tutaj jest kogut. Ma dwie kury. I zawsze jest takie wow, bo jednak to fajnie wygląda. Właśnie dlatego lubię jeździć na tych szerokich kołach, bo to daje mi wygląd. A jak właśnie jadę gdzieś daleko, no to wtedy biorę sobie te mniejsze koła i mam po prostu bardziej niezawodny sprzęt. No i szerokie koła też mają to do siebie, że wózek jest przez to szerszy. No zawsze jednak założyć mniejsze koła, a szersze, no to jednak wózek jest powiedzmy mniej wywrotny. Tu jeszcze mam taki ciekawy plecak z AliExpressa. On kosztował około 500 zł, ale ma fajną opcję, bo ma opcję podłączenia powerbanka i widzicie ten, nie wiem jak to nazwać, to nie jest kwadrat, ale to są takie oczy i jak podłączę powerbanka, to te oczy się świecą i to właśnie używam zamiast lampki, to właśnie są te oczy, to też robi takie dodatkowe wow. A podpięcie powerbanka sprawia to, że on tam cały dzień może się świecić i tak dalej jest prąd. Może ładowność nie jest jakaś wielka, bo to jest taki jakiś, nie wiem, plastik, ale zawsze tam jakaś kurtka czy bluza wejdzie. No i przede wszystkim fajnie to wygląda. Oczywiście na każdą jazdę ubieram kask. Tutaj mam taki kask orzeszek. Mam też taki kask Skorpion, gdzie ma szybkę. Fajnie mi pasuje i wtedy właśnie jak jadę w zimniejszą pogodę, to sobie ubieram właśnie ten kask Skorpion zamykaną szybką, kurtkę skórzaną i spodnie narciarskie. No i wtedy mi tak nie wieje. I wtedy można fajnie sobie pojeździć. O, tutaj widzicie rączka. Tam z przodu mam to sterowanie, podnoszenie, obniżanie, można włożyć telefon. Tutaj są lusterka. I tak to mniej więcej wszystko wygląda. Pod spodem możecie sobie zobaczyć zawieszenie, jak sobie zrobiłem. Tą przystawkę mam już chyba od 2017 roku i co roku robię jakieś modernizacje, ale myślę, że już jestem na takim etapie, że modernizacji już nie będzie, że już zakończyłem. Zrobiłem trochę tych kilometrów, także wszystko się fajnie sprawdza.
Jest wygląd, jest zasięg, bo to mam przynajmniej 150 km albo i lepiej, bo w zależności po jakim terenie jeżdżę, ale mówię 150 km to jest takie naprawdę na pełnym gazie, a jak się jeździ oszczędniej, to nawet 180 km można przejechać. Jest w Polsce coraz więcej ścieżek rowerowych, także właśnie warto sobie jeździć. Także wyprawóweczka jest zrobiona, tak to wygląda. Jeszcze sobie przerobiłem przyczepkę. Mam też takie podjazdy i no bo wiadomo, do samochodu jest to bardzo ciężko włożyć, bo to jednak by trzeba mieć kawał samochodu. Do kombiaka to było kupa roboty, rozbieranie i tak dalej. Także jak chcę gdzieś dalej jechać, to wrzucam to na przystawkę po szynach w całości na przyczepkę i heja w drogę. Także jeśli podobają Ci się moje przeróbki, jeśli podobają Ci się moje filmiki, to daj łapkę, daj subika, bo no zawsze jakaś tam będzie fajna reakcja albo napisz coś w komentarzu, że Ci pomogłem albo że Ci się podobało. Może jakieś tam będę miał nowe pomysły, to jeszcze coś tam wymyślę, wrzucę. Ja to robię dla Was, Wam to pokazuję, no bo dla mnie to co tam, no ja mam, jeżdżę i chciałem się po prostu Wam, no może nie pochwalić, ale pokazać po prostu, żeby ktoś może sobie przerobił. Idzie teraz zima, także może sobie coś tam poprzerabiać. I powiem Wam, że da się, że tetraplegik też może robić trasy, jeździć na równi z innymi rowerzystami, także da się, polecam Wam i przerabiajcie. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!